Marta, ty ostatnio rozdmuchałaś nieco burzy w mediach swoim biustem. Ty się jakoś, jak ty się czujesz z tym, że takie zamieszanie się zrobiło wkoło tego?
Ciężko mi sobie to wszystko poukładać w głowie, bo ja nikogo o to nie prosiłam. Media zrobiły z tego gigantyczny szum. Widocznie musiało się dobrze klikać i dobrze się sprzedawało. No a to już jakby do mnie nie należy i to jest ich własna sprawa, co wymyślali na mój temat, a na ogół to były rzeczy wyssane z palca.
No ale tak naprawdę chyba przysłużyłaś się kobietom, które mają ten problem w odwrotną stronę.
Oczywiście i taki był mój początkowy zamiar. Idąc do Dzień Dobry TVN, od razu wprost powiedziałam, że jeżeli ktoś ma z tym problem, tak jak ja, to powinien to zrobić, tak? Powinien się porządnie zastanowić, bo to jest poważna decyzja. Ale właśnie chodziło mi o to, żeby wesprzeć kobiety, które rzeczywiście ciężko im podjąć taką decyzję. A nagle wielkie halo, co ona wymyśliła? No kretynka.
Ale z drugiej strony zgodziłaś się na sesję do Playboya.
Ale co w tym złego? Ja lubię mój biust, tylko przeszkadza mi fizycznie, bolą mnie plecy. Wolałabym, żeby był mniejszy, no ale de facto, no wiadomo, że duże piersi są ładne, no ale bez przesady, jeżeli ktoś się źle z tym czuje, no to się źle czuje. Ja się źle czuję z moim biustem, a to, że go pokazałam w Playboyu, bo dużo osób na to czekało, więc dlaczego nie?
Jak ty się czułaś na tej sesji? Bo najwięcej opinii jest takich, że po sesji aktorki i znane osoby, które wychodzą, mówią, że było fantastycznie, że była domowa atmosfera. Jak to na ciebie podziałało?
Rzeczywiście atmosfera była domowa, no ale pierwsze 3 godziny to była tragedia. Ja byłam spięta, ja nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić, aż w pewnym momencie musieli otworzyć wszystkie okna w mieszkaniu, w którym robiliśmy zdjęcia, bo ja powiedziałam, że ja zaraz zemdleję, bo jest mi tak słabo. Byłam spięta, nie mogłam nic zjeść, myślałam tylko o tym, czy się pożygam, czy nie.
Ale przeszło.
Przeszło, potem się już rozluźniłam.